Biorąc kredyt na kwotę 110 tysięcy złotych na 12 lat z nadpłatą cyklicznie ponad program 275 zł miesięcznie i już Ci to pokażę, jak będzie to wyglądać na moim kalkulatorze i ile pieniędzy zaoszczędzisz. Kwota kredytu 110 tysięcy, okres 12 lat, oprocentowanie 9,09. I tutaj w tym miejscu dokładam 275 zł miesięcznie i tutaj dołożyłem 275 zł bez kilku groszy i ten kredyt spłacimy w 9 lat oraz oszczędzimy 21 712 zł i 47 groszy na odsetkach. Nadpłata 275 zł, 3 lata szybciej i ponad 21 tysięcy oszczędności. I teraz warto się zastanowić, czy te 275 zł zrobi nam aż taką dużą różnicę w budżecie domowym, czy może warto przeznaczyć na pozbywanie się długu w banku i oszczędzanie pieniędzy. A ty co byś zrobił, mając dodatkowe 275 zł miesięcznie? Wydał na nadpłatę kredytu? Czy